Cześć siemanko, z tej strony Kondi, a to jest następny odcinek serii z Farminga dwadzieścia dwa na moim kanale. Jest to już dwudziesty siódmy odcinek z tej właśnie serii. W ostatnim materiale, jak dobrze pamiętam, pokazywałem wam, jak tankuje się nasze tutaj pojazdy, maszyny, znaczy maszyn się nie da, pojazdy tankowaliśmy. A dzisiaj chciałbym wam zaprezentować, w jaki sposób można sprzedać miód od pszczół. No bo chyba bodajże gdzieś tam tutaj na, na moim ekranie, no znaczy u was na ekranie powinno się pokazać, w którym odcinku pokazywałem wam zakup moich pszczół i od tamtego momentu te moje pszczółki troszeczkę tego miodu zrobiły, przez co w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak po prostu sprzedać ten miód, gdzie najlepiej go sprzedać, za jaką cenę i jak to właśnie wygląda. I w jaki sposób go w ogóle załadować ten miód, bo to też jest, to nie jest jakieś tam mega proste. Ale przed tym pokazaniem chciałem was bardzo prosić o zostawienie lajka, tam na dole zostawcie takiego lajkacza, żeby ten like zrobił się niebieski. Tak mi się wydaje, żeby był niebieski, bo wtedy będę naprawdę bardzo szczęśliwy. E, czekajcie, coś wam pokażę w ogóle. Patrzcie. Uuu, czerwony przycisk subskrybuj. Jeśli zrobi się szary, będę wam niezmiernie wdzięczny, bo wbijamy tysiąc subskrypcji. Chciałbym wbić tysiąc subskrypcji tak do końca e, roku szkolnego. Jak się uda, będę, będę znowu bardzo szczęśliwy. E, nie zapomnijcie o dzwoneczku, wpadajcie na, na, mojego, na mojego Twitcha, Twitch slash Kondi, już po baniku. E, mówię wam to kolejny raz, ale po prostu jestem tak szczęśliwy, że po baniku, że po prostu nie mogę wytrzymać. E, więc zapraszam was tam na te streamy. Wpadajcie na mojego Twittera, tweet, e, Twitter to jest po prostu Kondicjusz, tam daję po prostu tweety, tam informuję was, o której są streamy, o której wpadają odcinki, jak to wygląda. Dobra, bez zbędnego gadania możemy sobie przejść do tej głównej części odcinka, ponieważ wszyscy, którzy wbili na ten odcinek, pewnie chcą wiedzieć po prostu, jak sprzedać ten miód i jak to właśnie wygląda z tym miodem, no bo to jest mega ciekawa sytuacja. No bo patrzcie na to, ja wam pojadę właśnie sobie tutaj w miejsce tam, gdzie ten miód y, posiadam, gdzie te moje pszczoły są. Ci, którzy oglądali ten odcinek, to wiedzą, że ja te pszczoły posiadam właśnie w tym tutaj miejscu, zaraz wam pokażę. Również jak widzicie, tutaj mam już tutaj y, cały czas mam tutaj ten mój zbiornik z tym paliwem, więc jest naprawdę bardzo fajnie. Te pole już mam całe zasiane, tu wszystko mam ładnie pola zasiane. Jakby co, chciałem wam jeszcze powiedzieć, że ten ostatni odcinek nagrywam od razu, ten ostatni, znaczy ten odcinek nagrywam od razu po tamtym odcinku, dlatego mam tu samą bluzę, więc jakby co to, tak, zmieniam rzeczy, ale po prostu dzisiaj nagrywam dwa odcinki i tak to właśnie wygląda. Dobra, jak widzicie, mam tutaj taki jedną, jedną paletę, paletę, skrzynkę, nie wiem jak to powiedzieć, tego miodu i na takiej jednej palecie mieści się sześćset czterdzieści kilogramów, yy, znaczy masa to sześćset czterdzieści kilometrów, kilo, kilometrów, co ja mówię?
sześćset czterdzieści litrów oraz sześćset czterdzieści kilogramów, bo miód tu właśnie ma czterysta litrów, a sześćset czterdzieści kilogramów to jest po prostu masa. I to należy do mnie. No, wydaje mi się też, że jestem troszeczkę zaskoczony, bo nie wiem, czy tak jest, ale po prostu chyba na takim jednym miejscu yy, może się tylko jakby załadować taka jedna paleta. Nie wiem, jak to bywa, czy po prostu za szybko to zbieram, ale już dosyć długo te pszczołki tutaj, te pszczółki zbierają ten miód, więc wydaje mi się, że przez ten czas yy, powinny więcej zrobić, a nadal cały czas jest jedna paleta, więc wydaje mi się, że tak jedna paleta na to jedne, jedno miejsce przysługuje. Może byśmy zrobili drugą taką tutaj właśnie takie pole, to byśmy mogli mieć w tamtym miejscu po prostu dwie takie palety, ale ja mam tylko jedno pole, więc jedną paletę będę miał. Cicho bądźcie kury, bo przeszkadzacie mi tutaj w tym odcinku. Dobra. I na pewno potrzebujemy do tego traktorka, no bo jak widzicie, no nie możemy tego złapać, w żaden możliwy sposób tego nie złapiemy, więc jest to moim zdaniem, oj przepraszam, ktoś do mnie napisał, jest to mega dziwne, wezmę tutaj mojego pick-upa, no bo oczywiście te pszczółki będę, znaczy ten miód będę brał od moich pszczółek za pomocą pick-upa, bo wydaje mi się, że tak będzie najwygodniej i to będzie właśnie najlepsza opcja, żeby przetransportować w jak najlepszy i najszybszy sposób ten miodzik. Tylko czekajcie, bo muszę sobie ten tutaj podjechać. Czy da się jakoś to... Yy, muszę również włączyć okno pomocy, bo to jest ważne. Yy, czy da się rozłóż samochód? Da się jakoś to załadować, żeby to automatycznie mi się załadowało? Tego się automatycznie chyba nie da ładować, że po prostu podjeżdżamy i nam się załaduje. Czekajcie, sprawdzę sobie, czy da się tak jakoś? Nie da się. Co nie? Nie da się. Przedmiot jest za ciężki. Czyli wynika, na to, wynika z tego to, że yy, taką paletę, żeby za, taką paletę zabrać, musimy oczywiście yy, mieć traktorek. Znaczy traktorek, ciągnik, jak wolicie na to mówić, to po prostu jak sobie powiecie, whatever. Yy, że po prostu tutaj tą paletę zabrać zwykłymi widłami. Ja na moim traktorku już mam tutaj możliwość yy, przyłączenia tutaj sobie ładowacza czołowego, no bo żeby mieć widły, trzeba mieć ładowacz czołowy. Ja wam właśnie też zaprezentuję, w jaki sposób ten ładowacz czołowy sobie zakupić oraz sobie jakie widły zakupić, żeby to wszystko było gites, bo e, na ten moment wydaje mi się, że innej opcji niż taka, znaczy innej opcji niż załadowanie to za pomocą ładowacza czołowego, oj przepraszam, budzik, co jest grane? Za pomocą tego po prostu nie mamy innej opcji, dlatego to właśnie tak wygląda. Więc ja sobie podjadę do sklepiku i zaraz się widzimy. Zbliżamy się już tutaj, e, moi drodzy, do sklepu, jak widzicie. Czekajcie, tutaj tak sobie podjadę, cyk, pięknie, wszystko ładnie wygląda. E, I w tym momencie, i taka jeszcze jedna ważna sprawa. Jeśli nie macie żaden w waszym traktorze, ża-, ża-, znaczy jeśli żaden wasz traktor nie posiada ładowacza, e, znaczy miejsca na ładowacz czołowy, bo to jest właśnie takie coś. Żeby to mieć, musicie, musicie na tej mapie podjechać sobie w to miejsce I kliknąć po prostu wyjść, R i w tym momencie możecie sobie po prostu yy, nie napraw, tylko po prostu możecie sobie mm, tak, ja sobie od razu naprawię, ale możecie sobie od razu ustaw, tak, ustawić. I możecie sobie, tak jak wam mówiłem, kolejny raz mówię, możecie. Macie po prostu konsolę ładowacza i w tym miejscu po prostu sobie ją musicie dokupić, bo to tutaj jest konsola ładowacza i właśnie na takim czymś to polega. Jeśli nie macie tego, to musicie sobie to kupić. Więc sobie w tym momencie możemy tutaj wycofać. Czekajcie, tak sobie ładnie tutaj wycofam, żeby to spoko tu wszystko było. E, I jakby co, jestem totalnie, nie wiem jak to powiedzieć, bambikiem w tych sprawach ładowaczy czołowych i ogólnie, e, ale nagrywałem jeden odcinek z Farminga dziewiętnaście, gdzie testowałem wszystkie ładowacze czołowe i zrobiłem, to był właśnie tester modów. I ten odcinek na ten moment chyba ma, jak ostatnio tak mi się wyświetlił, tysiąc wyświetleń, więc no bardzo dużo jak na takie moje tutaj standardy moje, mojego kanału. E, dobrze, dobrze, dobrze. Narzędzia, co nie? Narzędzia. E, I teraz tak. Ładowacze czołowe. Zakupiłem sobie po prostu jakiś zwykły ładowacz czołowy. E, ja mam Squeakę chyba. Tak mi się wydaje, że mam Squeakę właśnie ładowacz czołowy i dlatego sobie weźmiemy po prostu Squeakę. Teraz jest pytanie, jakiego tutaj możemy sobie zabrać? A, bo tutaj tylko patrzymy na jaką to ma wagę. E, bodajże, jak dobrze pamiętam, tam paleta ważyła chyba sześćset ileś. Dlatego ja tutaj wezmę sobie tego, który może pod, znaczy unieść siedemset dwadzieścia kilogramów, żeby później nie było, żeby nie musiał, kurde, kupić znowu tego. Albo wiecie co? Patrzcie, przecież ja mogę sobie zrobić tak. Jak ja jestem też czasami, ja nie, czasami chyba w ogóle nie pomyślę, wam powiem. Czekajcie, sprawdzimy sobie. sześćset czterdzieści kilogramów, tak jak myślałem. A to ile waży? Jajka ważą trzysta czterdzieści. Dobra, czyli jak będzie odcinek już ze skór, to właśnie pokażę, już będę miał ten ładowacz czołowy na odcinek ze skór, yy, więc co tam jest, tak, tam taka zawsze fabryka była? Wow, dziwne, dobra. E, dobra, więc sześćset czterdzieści kilogramów, więc w takim bądź razie musimy sobie w sklepie zakupić ten taki już lepszy i to jest chyba za dziewięć tysięcy, więc no trochę duża kwota. siedemset dwadzieścia kilogramów, cyk. Yy, czemu tu jest tak dużo snopków mam? Co jest grane? Jak ja, znaczy balotów. Nie balotów, bel. Jak ja mam te bele tu usunąć? To jest też dziwaczne. Kolor podstawowy. Weźmiemy sobie po prostu zielony, żeby był taki piękny. Drugi kolor będzie szary, taki, taki, no, taki szaro-biały. No i kup po prostu. W ogóle fajniejsze jest to, że po prostu jakby chyba bodajże, jak pamiętam, są tylko trzy marki w farmingu teraz, które mają po prostu, no nie licząc klasa, są trzy marki ze tutaj y, ładowaczami, bo zawsze miałem w farmingu dziewiętnaście problem z ładowaczem czołowym oraz miałem problem z narzędziami ładowacz, ładowarki czołowej, bo to zawsze było tak wkurzające, że po prostu nie dało się to zrobić. A teraz po prostu mamy, jak widzicie, w taki sposób. O kurde, tutaj też jest to mnóstwo. Dobra, wiecie co? To jest pytanie, którego my powinniśmy zabrać.
To możemy... Wydaje mi się, że najlepiej jakbyśmy zabrali to. Ja sobie kupię tego, widły do palet. Tak, dobra, widły do palet, więc jest napisane. Teraz jest pytanie, czy ja sobie go będę mógł podłączyć do tego. Zobaczymy. Wygląda on w taki sposób, no nie jest jakiś mega, yy, mega interesujący. No ale sobie sprawdzimy, czy to zadziała. Sprawdzimy, bo jestem totalnie ciekawy. Teraz taka muzyczka powinna się włączyć, taka prawdziwego filmu science fiction. Albo z jakiejś wojny, albo z czegoś. Uda się czy nie, albo takie bicie serca, uda się czy nie uda się. Dobra, to się udało podłączyć. To teraz sprawdzamy to. Uda się? Moi drodzy, uda się czy nie? Udało się! We are the champions! No, więc jak widzicie, zakupiłem sobie tego. Jak będziecie chcieli, to sobie też możecie go kupić, bo jest fajny. Znaczy, jeszcze nie wiem dokładnie, czy jest fajny, ale możemy już wracać na moją gospodarkę, na moją farmę. Zwał jak zwał. Więc widzę... Oj, gdzie ty wyjeżdżasz tym autem? Więc widzimy się za chwileczkę. Dobrze, jesteśmy już tutaj na mojej posiadłości. O, patrzcie, jak ładnie, jak piękne pola tutaj są ładnie pielęgnowane. Wszystko powałowane, z kamieni w ogóle nic nie ma. No, stan igła wam powiem, jest igła. Ten ładowacz też wygląda masno, masny ładowacz. Dobra, sprawdzimy, jak teraz to będzie działało. No i te, teraz jak wam tylko powiem, że to odcineczek tak z piętnaście minut, coś koło tego, żeby nie był też zbytnio za długi, żeby idealnie się wpasował tutaj w realia mojego kanału. Bo teraz jak chciałbym, żeby te odcinki trwały po piętnaście minut. Dobra. Więc sobie tutaj musi być niżej oczywiście i tak, dobra. Żeby ogólnie sobie nauczyć kontrolowaniem tego, tego tutaj, e, jak to się nazywa? E, tej ładowarki, jakbyście chcieli się nauczyć, to po prostu musicie sobie tu okno pomocy włączyć i tu po prostu musicie myszką albo w tą stronę, albo w tą. Przyciskiem to sobie sami musicie zrobić, bo po prostu ja wam tylko mogę pokazać, jak to zrobić, ale ja was po prostu jakby nie nauczę się tego za was, więc wiecie, o co mi chodzi. Podejrzewamy sobie. No i udało się. No prezentuje się to czadersko. Czadersko i to masno, tak naprawdę masno. Ja zrobię zdjęcie do miniaturki, więc po prostu widzimy się za chwileczkę, bo zdjęcie do miniaturki jednak jest niesamowicie ważne w tym momencie. Więc widzimy się za chwileczkę. Dobrze, ja już jestem z powrotem. Tutaj już sobie wsiadam po miniaturce zrobionej, już sobie wsiadam tutaj do mojego ciągnika i sobie po prostu włożę na ten tutaj mój e, piękny samochód tą paletę z miodem. Czekajcie, zrobię sobie to tak, tak, żeby ona się tutaj nic nie wysypało, żeby jej się nic nie stało, bo to będzie frajerskie, tak serio frajerskie.
Dobra. Wow, udało się! Ale czadersko. Trzyma się? Trzyma się. Dobra. Teraz klikamy sobie po prostu tutaj okno pomocy, bo ja zapomniałem, jakie tutaj trzeba przyciski dać. Złożymy sobie to oczywiście. Yy, trzyma się? Trzyma się. Zaj-, z-, nie, ja nie mogę przeklinać przecież. Dobra. Yy, zapniemy sobie pasy, żeby po prostu to się wszystko trzymało. Jak widzicie, mamy pokazane, że mamy nasz piękny tutaj miodek. Wozimy. No i tak to właśnie wygląda. Yy, więc sobie teraz możemy przejść i po prostu sprawdzić, gdzie to najlepiej sprzedać. Teraz jest kolejna bardzo ciekawa część, bo jak wam tutaj już zaraz pokażę, yy, żeby sprzedać miód, po prostu trzeba kliknąć Escape'a, no i tutaj sobie pro-, sprawdzić, gdzie ten miód możemy sprzedać. Oczywiście mamy tutaj pokazane wszystkie tutaj miejsca z tym miodem, yy, ale również możemy to dać do fabryki, no bo fabrykę możemy sobie zakupić w tym miejscu, no i mamy produkcja i, i fabryki. No i teraz też bardzo zależy od was, czy wy chcecie się bawić w fabrykę. Bo jeśli chcecie się bawić w to właśnie wszystko związane z fabryką, no to, e, jeśli czujecie, że to jest dla was, że po prostu dużo kasy na tym zarobicie, to proszę bardzo, możecie dodać do fabryki. Znaczy, czekajcie, czy to w ogóle można dać miód do fabryki? Tak, możecie dać do fabryki płatków zbożowych. Więc po prostu możecie sobie zakupić tą fabrykę, e, i po prostu w tej fabryce sobie będziecie dawać miód. I to dzięki tym będziecie zarabiali też dużą ilość pieniędzy, więc to tylko zależy od was. Ja wam po-, to właśnie zaprezentuję, jak ja po prostu sobie sprzedam tam u zwykłego, e, na zwykłej mapie, jak sobie sprzedaję u zwykłe, w zwykłym sklepie, a wy możecie po prostu sobie zrobić właśnie w pra-, tej takiej produkcji w fabryce, tak już no, tak profesjonalnie. E, ja to, ja tak profesjonalnie będę pokazywał dopiero tak po pięćdziesiątym odcinku, bo na razie chcę tak właśnie bardziej powszechnie pokazać. E, czy oprócz tego gdzieś możemy dawać jeszcze tutaj ten miód? E, wydaje mi się, że już nigdzie. I tak właśnie dobrze, myślę, że tylko w tym jednym miejscu możemy dawać miód, czyli tylko do płatków zbożowych. No więc ale w sumie to i tak nie jest najgorzej. W tym momencie możemy sobie już pojechać na naszą tutaj, do naszego sklepiku. I teraz jest pytanie, w którym my w ogóle miejscu, czekajcie, tu sobie wyłączę to, w którym miejscu chcieliśmy sprzedać tą naszą piękną, ten nasz piękny miód. Yy, bo mamy tutaj opcję trzy. Możemy sprzedać tu, tu lub tu. Ja sobie wydaje, no tu jest najdrożej, więc sobie pojadę do fabryki płatków zbożowych, ale wahania cen pokazują nam i uś-, mogą nam uświadomić, że najbardziej opłaca się sprzedać w lutym. I tak właśnie jest, bo najgorzej jest w wrześniu. My mamy aktualnie marzec, więc jest no marzec, więc jest też bardzo dobrze. Cena już idzie powoli w dół, ale nadal jest wysoka i dlatego sobie właśnie pojedziemy w tym momencie do tutaj, e, fabryki chyba płatków zbożowych, czy jak to się nazywało? E, nie, fabryka płatków zbożowych, tak, dobra. Oznacz miejsce, ja sobie tylko sprawdzę jeszcze, w którym miejscu my tutaj to mamy. To jest tutaj, no to nie jest jakoś mega daleko, więc ja tam po prostu pojadę. E, nie wiem, czy będzie opłacalne, żebym cięcie robił. E, samochodem się szybko jedzie, więc ja chyba cięcia nie będę robił, po prostu będę tutaj z wami gadał, bo chciałbym poruszyć taki jeden fajny temat. E, może, może zauważyliście, bądź, bądź nie, ale ole, tu auto jest szybkie.
E, na moich, na moich nowych filmach, na moim kanale tam chyba cztery lub pięć odcinków już, na moim... O kurde! Widzieliście to? To, to, to pokićkało mnie coś. Dobra, wracając do tematu, już tak nie będę robił. Ja prawo jazdy w ogóle zdaję, więc no... To też bardzo ciekawie powiem wam. Mm, ale wracając do tematu. Pod moimi nowymi filmikami, tam pięć sześć filmików, coś koło tego na moim kanale, mogliście zauważyć, że jest nowa muzyka w tle. Więc mam nadzieję, że i takie nowe efekty w tle będą, wszystko będzie nowe, więc no po prostu angażuję się tak bardzo w ten kanał, że mam po prostu nadzieję, że zostawicie tego lajkacza, subskrypcję. Subskrypcja jest najważniejsza, ponieważ chciałbym wbić bardzo tysiąc subskrypcji, więc tylko wy to możecie mi w tym pomóc. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, wpadajcie na mojego Twitcha, zostawiajcie na Twitchu obserwacje, wpadajcie na mojego Twittera, bo tam was oznajmiam o moich wszystkich najważniejszych rzeczach. Tak chciałem tylko wam dopowiedzieć, ale ta muzyka i te nowe wszystkie efekty na moim kanale będą cały czas, tak mi się wydaje. Jeśli chcecie wiedzieć, skąd ja to, będę, to wszystko biorę, tą nową muzykę, efekty, dajcie mi znać w komentarzu. Ja wam mogę nagrać osobny odcinek właśnie o tych moich wszystkich efektach i o tym. To jest bardzo ciekawe. Patrzcie. Ej, mało! Za to ile dostaliśmy? tysiąc, tysiąc dwieście ileś? tysiąc dwieście pięćdziesiąt? Za jedną paletę. Ile pszczoły kosztowały? Chyba coś koło trzech tysięcy. No więc tak, no optymalnie wam powiem, bo te pszczoły trzy tysiące kosztowały. Tak wydaje mi się, że trzy tysiące, nie będę teraz sprawdzał, ale coś w tych okolicach, więc no troszeczkę będziemy mieli te pszczółki i one powinny się niedługo zwrócić. Yy, też jestem ciekawy, czy jak zrobię drugie miejsce na, po prostu miejsce na to, żeby te, żeby ten miód się mógł składować też w drugim miejscu, yy, czy bym mógł po prostu tak zrobić, żeby po prostu ten miód nie marnował mi się. Jestem ciekawy, ale to możecie sami sobie sprawdzić, bo ja wam chciałem tylko pokazać, w jaki sposób się ładuje oraz w jaki sposób gdzieś się sprzedaje, żeby po prostu było najdrożej i wam to zaprezentowałem. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Nie zapomnijcie oczywiście o, o lajkaczu, bo to jest mega ważne. O subskrypcji nie zapomnijcie, subskrypcja, żeby taka czerwona zrobiła się szara. Eee, czekajcie, to jest tylko zajadę, tak. No i co? Dziękuję wam za zaglądanie, nie zapomnijcie o tych wszystkich ważnych rzeczach, podajcie na Twitcha, na Twittera. Ja się z wami, ja będę się z wami żegnał. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Na razie.